Witam was bardzo serdecznie z tej strony VeX, a to jest taki film na spontanie, tak żeby te filmiki można było tak mniej więcej codziennie wrzucać. Gra przeglądarkowa, w której tak samo jak Hero Zero, tylko że za czasów średniowiecza. I tak, i na początku, jakby co to gram wojownikiem, i na początku zobaczymy sobie o bitewkę naszą w naszej gildii. Pięknej gildii. Bronimy naszej gildii. W gildii jestem chyba mniej więcej w połowie naszej gildii. Ale mu krytykala zadał na 21 levelu, oni takie krytyki walą. Ja tyle nawet... No dobra, może mam tyle HP. No kiedy ja wkroczę chyba po tym gościu. Jestem to właśnie, jestem ja. Taki prawilniacki. Czy go pokonam? No nie ma szans, żebym go pokonał. Za dobry jest. O 4 levele wyżej. Jezu, jeszcze takiego krytyka mi zadał. To jest dziwne, bo nie jest... Mam dużo A, bo on wytrzymał. Widzieliście? Oku. No co za... No co za śmietnik. No a... No co za śmieć głupi. Już prawie go pokonałem. Jak to wygląda, kurde. Dobra, jakoś się z nim poradzi. Dobra, u nich zostało dwóch, u nas jeden. Czy to przegramy? A nie, jeszcze u nas ten Lupi został. Co? Jeszcze u nich ten switaszek? No przegramy. Ale mam jeszcze atak, to tam może się odrobimy. Nie war, tylko w arenę. Zobaczmy sobie. Przegram. O kurczę. I win. I teraz moje staty. No to tak, mam 31 level. No siły mam najwięcej, bo w końcu gram wojownikiem. Troszeczkę wytrzymałość muszę iść. Tu tak i tak. Jeżeli chodzi o lochy, to tak, jestem w tych ruinach Gnark na poziomie drugim, w kopalni Glory na czwartym i w katakumbach jestem na dziewiątym. Co się stało? Aha. Śpierdoła. Tego spróbuję gremlina. Muszę go nigdy nie zaatakuję, jak on ma prawie 600 uniku. Ma 4000 HP mu zostało, no za dużo unika.
Tutaj itemków nie ma nic na siłę ani na wytrzymałość. Nie ma jak zawsze. Nie, jest na siłę. Ale mam lepsiejszy. Pancerz mniejszy. No chyba ich porąbał. Mniejszy, mniejszy, słabszy. Mam takie w ogóle, takie zarąbiste rękawice. Oczywiście chyba na ten level. Nie znam się, chyba są dobre. Tak myślę przynajmniej. Nie piszcie w komentarzach, że nie. Bo żyłem w zakłamaniu przez... Jeżeli mi to jak napiszecie, to znaczy, że żyłem w zakłamaniu przez 3 dni. A... Nie, grzybiarz, nie. To co, to miał być taki króciutki odcineczek, ja to sobie pójdę na ofensywną misyjkę. 7000 expa, opłaca się. No i co, żegnam was. Do następnego odcinka z SF Game, bo będę nagrywał SF Game Hero Zero. Hero Zero dzisiaj nie nagrywałem, bo no mało tam było do roboty, tam za bardzo, za dużo nie wbiłem, więc żegnam was do następnego odcinka, no i hejka.